Ja myślę, że ta świadomość powoli się buduje w Polsce. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że polska gospodarka za kilka lat po prostu przestanie być konkurencyjna w Europie, jeżeli faktycznie nie przeprowadzimy tej zielonej transformacji. I paliwa syntetyczne to jest, nie chcę powiedzieć pierwszy krok, to jest taki milowy krok, który my musimy wykonać.
Dzień dobry. Słuchacie podcastu energetycznego Kontakt. Gościem naszej rozmowy jest Olga Sypuła, Country Manager European Energy. W dzisiejszej audycji przedstawimy perspektywy rozwoju technologii Power to X. Serdecznie zapraszam do wysłuchania naszej rozmowy. Dzień dobry, Pani Olgo.
Dzień dobry.
Jaką rolę odgrywają zielone paliwa syntetyczne w strategii rozwoju European Energy w Polsce?
W European Energy głęboko wierzymy, że zielone paliwa syntetyczne są niezbędne do osiągnięcia celów zrównoważonego rozwoju oraz dekarbonizacji gospodarki. Skupiamy się na rozwiązaniach Power to X, takich, które pozwalają na produkcję paliw syntetycznych z wykorzystaniem zielonego wodoru. To pozwala nam zaoferować ekologiczne alternatywy na przykład dla transportu morskiego, dla lotnictwa, ale również dla gospodarki tej ciężkiej, przemysłu ciężkiego.
Mogłaby Pani rozwinąć, jak wygląda produkcja tych zielonych paliw syntetycznych w oparciu o technologię Power to X?
Technologia Power to X polega na przekształceniu nadwyżek energii elektrycznej wytwarzanych z odnawialnych źródeł w inne nośniki energii, takie jak wodór, metanol czy amoniak. Proces ten opiera się na elektrolizie, czyli rozkładzie wody na wodór i tlen przy użyciu zielonej energii, a następnie syntezie chemicznej pozwalającej na tworzenie różnych produktów końcowych.
Jakie są możliwości produkcji zielonych paliw syntetycznych, takich jak wspomniała Pani zielony wodór, metanol, z wykorzystaniem tej technologii Power to X i na jakich źródłach odnawialnych głównie opiera się ta technologia? Czy to są głównie na przykład źródła wiatrowe, fotowoltaiczne, czy są mieszane?
Technologia Power to X umożliwia produkcję zielonego wodoru przez elektrolizę wody i przy użyciu energii odnawialnej z miksu odnawialnych źródeł energii, czyli to musi być fotowoltaika i wiatr. Dobrze, jeżeli jeszcze będzie magazyn energii, ponieważ ta dostawa energii musi być stała w procesie elektrolizy. I wodór, który produkujemy, następnie może zostać wykorzystany jako surowiec do produkcji metanolu w procesach chemicznych z wykorzystaniem dwutlenku węgla, ale może być też wykorzystany do produkcji S A F-u, czyli na przykład paliwa do samolotów, jak również amoniaku do przemysłu chemicznego.
Jakie korzyści przynosi rozwój tych technologii Power to X w kontekście właśnie produkcji zielonych paliw syntetycznych? Jakie mają Państwo plany na przyszłość związane z rozwojem, z rozwojem tych technologii?
Chyba największą korzyścią z rozwoju technologii Power to X jest dekarbonizacja gospodarki, szczególnie tych sektorów, które są ciężkie do zelektryfikowania.
Natomiast jak ja widzę przyszłość, czy jak European Energy widzi przyszłość, wydaje mi się, że Unia Europejska chyba jasno nam pokazuje, w którym kierunku powinien podążać proces dekarbonizacji oraz zielonej transformacji gospodarczej i bardzo promuje rozwój zielonych paliw syntetycznych w ramach tejże strategii i Polska powinna wykorzystać te trendy, żeby rozwijać sektor zielonych paliw syntetycznych właśnie jako integralnej części transformacji energetycznej.
A czy aktualnie na przykład Unia Europejska przewiduje jakieś programy wsparcia dla tych zielonych paliw syntetycznych?
W European Energy uważamy, że systemy wsparcia, które może za chwilę wymienię, to jest, to jest jakby jeden filar, ale tak naprawdę najważniejszym czynnikiem jest strumień przychodów, czyli odbiór. I my uważamy, że należy organizować duże kampanie podnoszenia świadomości dla potencjalnych odbiorców. I my mamy już swoje instalacje, które są właśnie świetnym przykładem tego, że jest możliwa budowa, rozwój tych technologii właśnie dlatego, że mamy tego odbiorcę końcowego, tak? Czyli nasza fabryka e-metanolu ma zakontraktowany odbiór z Maerskiem, z Novo Nordiskiem, z Lego. I bez tego tak naprawdę, bez tego końcowego odbiorcy, myślę, rozwój tych technologii nie będzie możliwy. Natomiast wracając do pierwszej części pytania, to tak, Unia Europejska oczywiście różne systemy wsparcia i czy to jest Horizon Europe, czy Fundusz Modernizacyjny, no oczywiście jest bank wodorowy, tak, który wspiera produkcję wodoru, już nie może nie Power to X dalej, ale samego wodoru. Są też inwestycje prywatne i partnerstwa publiczno-prywatne, no i oczywiście rynek kapitałowy, czyli na przykład, nie wiem, emisja zielonych obligacji.
Wspomniała Pani o świadomości potencjalnych odbiorców. Jak ta świadomość kształtuje się na przestrzeni ostatnich lat w Polsce? Jak zaopatrują się potencjalni klienci na zielone paliwa syntetyczne?
My widzimy bardzo duże zapotrzebowanie. Jako European Energy prowadzimy bardzo dużo rozmów właśnie z potencjalnymi odbiorcami. Zgłaszają się do nas zarówno, zgłasza się do nas zarówno duży przemysł energochłonny, jak również producenci z konkretnych sektorów. Także ja myślę, że ta świadomość powoli się buduje w Polsce. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że polska gospodarka za kilka lat po prostu przestanie być konkurencyjna w Europie, jeżeli faktycznie nie przeprowadzimy tej zielonej transformacji. I paliwa syntetyczne to jest, nie chcę powiedzieć pierwszy krok, to jest taki milowy krok, który my musimy wykonać. Tylko to świadomość to jest jedna kwestia, a drugą kwestią jest jeszcze, czy to w ogóle jest w Polsce możliwe, czyli czy Polska stwarza odpowiednie warunki dla rozwoju technologii Power to X. I to jest też taki temat, myślę, o którym musimy rozmawiać i dosyć głośno podkreślać, że nam ciągle brakuje stabilnych i przewidywalnych regulacji, rozwoju infrastruktury sieciowej, tak, i konkretnego wsparcia. Tak jak mamy bank wodorowy, ale europejski, ale też każdy kraj unijny ma swoje systemy wsparcia, na przykład do produkcji wodoru, coś w rodzaju C F D dla odnawialnych źródeł energii. W Polsce rozmawiamy, ale to się ciągle nie dzieje. Tak samo kwestia regulacji i skrócenia też tych procesów inwestycyjnych. Są kluczowe rzeczy dla rozwoju technologii Power to X, a przede wszystkim dla zachowania konkurencyjności polskiej gospodarki w Europie i na świecie.
A jak pani widzi właśnie wolę polityczną rozwoju tych technologii Power to X i zielonych paliw syntetycznych? Czy to się zmienia? Czy na przykład rząd jest bardziej przychylny dla rozwoju takich technologii i wspierania Power to X?
Muszę przyznać, że prowadzimy bardzo dużo rozmów, nawet wczoraj miałam takie spotkanie. My budujemy dopiero tą świadomość, jeśli chodzi o administrację publiczną. Myślę, że to dla nich jest dosyć nowy temat i nie do końca, nie, nie do końca jest zrozumienie po, po tej drugiej stronie, jak bardzo złożony, jak, te, jak bardzo złożony jest ten temat, jak wiele puzli trzeba poukładać, żeby na sam koniec faktycznie produkować te zielone paliwa. Sam sektor coupling to jest coś, co my teraz tłumaczymy i, i pokazujemy, że produkcja paliw syntetycznych łączy ze sobą kilka sektorów, tak? Możemy też produkować ciepło odpadowe, czy produkujemy ciepło odpadowe, które może być dostarczane do pobliskich miejscowości i zasilać je w ciepło do systemu ogrzewania na przykład, tak? Więc tam jest bardzo dużo czynników czy, czy zmiennych, które my teraz próbujemy tłumaczyć. My widzimy, to znaczy szczególnie w tych też dużych spółkach Skarbu Państwa, takich jak Orlen na przykład, widzimy chęć do rozmowy, do współpracy. Tak naprawdę wszyscy wiemy, że żeby, żeby Polska była konkurencyjna, to to musi się zadziać, ale faktycznie jest jeszcze bardzo dużo kamieni milowych przed nami, które muszą się zadziać, żeby można było ten proces przeprowadzać w miarę sprawnie, żeby wszystkie strony były dobrze poinformowane i rozumiały swoją rolę w tym przedsięwzięciu i na sam koniec, żeby faktycznie produkt też ekonomicznie był interesujący dla potencjalnego odbiorcy.
Wspomniała Pani, że technologia Power to X to wiele puzli. Jakie są główne filary tej technologii oprócz źródeł wytwórczych, o których już powiedzieliśmy?
Technologia Power to X poza źródłami wytwórczymi, czyli powiedzmy fotowoltaiką i wiatrem, bo czy to będzie wiatr na lądzie, czy, czy też morskie farmy wiatrowe, bo o tym też myślimy, żeby produkować wodór z nadwyżek z morskich farm wiatrowych. To są magazyny energii, które też w razie, gdyby się okazało, że nie wieje i, i nie świeci, to żeby można było dostarczać czy wspierać tą energią z magazynu. To jest zielone C O dwa, czyli biogazownie lub biometanownie na taką skalę, która zapewni nam dostawy zielonego C O dwa do produkcji paliw syntetycznych. I myślę, że to jest taki kolejny puzzle, o którym też trzeba rozmawiać, ponieważ biogaz i biometan też czeka na regulacje prawne.
Jednym z głównych haseł, które pojawia się na większości wydarzeń związanych z sektorem energetycznym na przestrzeni ostatnich lat, to elastyczność systemu elektroenergetycznego. Czy technologie Power to X mogą wpłynąć na zwiększenie tej elastyczności?
Myślę, że na pewno, przede wszystkim dlatego, że no my gospodarujemy te nadwyżki, tak? Czyli te momenty, które są problematyczne dla krajowego systemu energetycznego, kiedy za bardzo wieje albo za bardzo świeci. To jest ten moment, kiedy my tą energię zbieramy i przetwarzamy ją na paliwo syntetyczne lub na wodór, bo wodór też może być końcowym etapem, aczkolwiek no uważamy, że na dzisiaj technologia transportu wodoru no to jeszcze nie jest doskonałe, dlatego jednak idziemy o krok dalej i uważamy, że te paliwa syntetyczne to jest to stabilniejszy, ten stabilniejszy produkt, łatwy do przewiezienia. Natomiast tak, uważam, że, że technologie Power to X, te duże instalacje, które będą zbierały te nadwyżki z sieci czy z, z poszczególnych projektów, bo to oczywiście wszystko zależy, jak my to poukładamy i zamkniemy, czy w takim jednym zamkniętym obiegu, czy jednak będziemy się wspierać tą energią z sieci i zbierać te nadwyżki z sieci, to myślę, że tak, że na pewno.
Czy w Polsce funkcjonują już fabryki do wytwarzania zielonych paliw syntetycznych?
Nie, nasza fabryka w Danii jest pierwszą tego rodzaju.
A czy planują Państwo otwarcie takiej fabryki w Polsce w najbliższych latach? Jakie są Państwa perspektywy w tym zakresie?
Jak najbardziej, dlatego też o tym rozmawiamy, myślę, dzisiaj. My już w styczniu tego roku, czyli to zaraz <laughs> będzie prawie rok temu, przy okazji wizyty króla Danii w Polsce podpisywaliśmy M O U z dwoma gminami, na obszarze których planujemy rozwój źródeł odnawialnych oraz postawienie fabryki do produkcji wodoru, a dalej również do produkcji paliw syntetycznych. I to jest pierwszy taki projekt, o którym możemy głośno mówić, ponieważ to M O U zostało upublicznione. Natomiast mamy też inne lokalizacje w Polsce, gdzie również planujemy tego typu inwestycje. Natomiast to nadal jest ta perspektywa lat przed nami, przede wszystkim ze względu na to, że nawet dyrektywa R E D trzy tak jasno wskazuje, że źródło, odnawialne źródło musi być dedykowane, dedykowane, żeby można było na przykład dostać wsparcie do produkcji wodoru czy uczestniczyć w Europejskim Banku Wodorowym. Stąd no, ten rozwój samego źródła w Polsce trwa, tak? Wiemy, o ile może z fotowoltaiką jest trochę szybciej, tyle jeśli chodzi o wiatr, no to my mamy ciągle perspektywę między pięć a siedem, tak? Te procesy się nie skróciły, tu się nic nie zadziało. Również sam proces postawienia tej fabryki oczywiście wymaga zupełnie odrębnego, odrębnych procedur administracyjnych. Także to my dlatego mówimy o tym dzisiaj, bo to też nie są projekty, które my będziemy robić za dwa lata. One najprawdopodobniej powstaną za siedem lat, może za osiem i to może być już za późno, żeby podtrzymać konkurencyjność polskiej gospodarki. Dlatego to uważamy, jako European Energy uważamy, że to jest bardzo ważny temat do komunikowania administracji państwowej, ponieważ no, muszą się zadziać zmiany, zarówno w legislacji, jak i w systemie wsparcia i musimy wspierać rozwój infrastruktury sieciowej, więc bez tego tak naprawdę może się okazać, że nawet ten ośmioletni okres nie będzie możliwy.
Mam nadzieję, że naszego podcastu wysłuchają również przedstawiciele administracji, więc takie pytanie, które możemy ich trochę też wyedukować może, jakich tych zmian legislacyjnych najbardziej potrzebujemy?
Potrzebujemy przede wszystkim skrócenia procesów administracyjnych. Tak, po pierwsze to uważam, że po, powinien gdzieś przy rządzie lub przy ministerstwie, i tu możemy rozmawiać, czy to będzie Ministerstwo Klimatu, czy Ministerstwo Infrastruktury, powinien zostać powołany pełnomocnik do spraw czy Power to X, czy transformacji energetycznej, osoba, która będzie w jakiś sposób koordynować pomiędzy ministerstwami no niezbędne, jakby niezbędne <laughs> zdarzenia, które muszą się zadziać, tak? Czyli zmiany ustaw, pracę nad projektem systemu wsparcia, koordynować w jakikolwiek sposób to, co się dzieje z rozwojem infrastruktury. Zresztą no ostatnio myślę, że wszyscy byliśmy mocno zaskoczeni wypowiedzią prezesa P S E dotyczącą offshore'u i też tej linii stałoprądowej z północy na południe Polski, więc jeżeli taki pełnomocnik by się znalazł, czy, czy koordynator, to myślę, że to już jest do uzgodnienia, albo jeżeli byłaby taka wola ze strony rządu, żeby powołać taką osobę, to myślę, że to by nam trochę ułatwiło proces, bo pierwsze to będzie jedna osoba do kontaktu dla wielu branż, które są mocno zainteresowane, a po drugie, no ja myślę, że to się nie zadzieje, to te puzzle właśnie ktoś musi je poskładać na sam koniec i na pewno skrócenie procesów, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii. Ja wiem, że my to też komunikujemy na innych forach i w ramach stowarzyszeń, że ten proces, szczególnie jeśli chodzi o energetykę wiatrową, jest po prostu żmudny i bardzo długi. Nie mamy na dzisiaj żadnych przepisów regulujących tak, takie instalacje jak instalacja produkcji wodoru czy paliw syntetycznych. Tu znowu trzeba usiąść i jakby czerpiąc też z przykładów, na przykład z Danii, zobaczyć tak naprawdę, jakie procesy są potrzebne i jak legislacyjnie to ubrać w jakąś formułę. To jakby, co powtarzałam i powtarzam, po prostu bez infrastruktury sieciowej, bez rozwoju infrastruktury sieciowej i to też trwa latami, więc znowu jakieś przyspieszenie, jeśli, jeśli o to chodzi, my nie będziemy w stanie transformować się gospodarki.
Jak widzi Pani przyszłość rynku zielonych paliw syntetycznych w Polsce w kontekście globalnych trendów oraz polityki energetycznej Unii Europejskiej?
Wydaje mi się, że już chwilę o tym rozmawialiśmy. No, Unia Europejska naprawdę intensywnie promuje rozwój zielonych paliw syntetycznych i to jest coś, co uważam powinniśmy w Polsce podkreślać i wykorzystać, bo to właściwie jakby to, jak ja widzę rozwój, <laughs> to jest jakieś moje subiektywne zdanie. I ja po prostu uważam, że to się musi zadziać i jeżeli się nie zadzieje, to tak jak powtarzam, To jest to, co my musimy naprawdę zrozumieć. Nasza gospodarka przestanie być konkurencyjna. Polskie firmy, polscy producenci nie będą w stanie eksportować do krajów unijnych i gdzie, gdzie nas to, gdzie, gdzie my będziemy za dziesięć lat, tak? Jako gospodarka. Jeżeli my chcemy się rozwijać, jeżeli chcemy zapewniać miejsca pracy, jeżeli chcemy w ogóle transformować energetykę, to jest jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna kwestia, to my musimy być konkurencyjni.
A czy jako Polska posiadamy odpowiednie zasoby, aby wejść do tej gry w technologii Power to X i być wystarczająco konkurencyjnej, aby nam inne kraje europejskie nie uciekły?
No, one już nam uciekają i my, my też dlatego o tym rozmawiamy.
Czy możemy je dogonić w takim razie w jakiś sposób?
One nam już... <laughs> Tak, czy możemy je dogonić? Ja, my musimy je gonić. <laughs> Czy my je dogonimy, to jest...
Uciekający króliczek atomowy.
Tak, no właśnie, no czy my je dogonimy, to, to ja tego dzisiaj nie wiem, bo, bo to też nie, jakby nie ode mnie to zależy um, tak do końca. Natomiast my je musimy gonić, bo takie kraje jak Dania na przykład, czy ogólnie Skandynawia, no po prostu bardzo nam uciekają i stawiają nam coraz większe wymagania też, jeśli chodzi o zazielenienie naszej gospodarki i produktów, które eksportujemy. Natomiast my mamy świetnych specjalistów w Polsce. Też widzieliśmy to na przykładzie naszej własnej budowy fabryki e-metanolu, gdzie szukaliśmy specjalistów również na polskim rynku. Uważam, że my mamy bardzo wielu chemików, ludzi, którzy zajmują się takimi technologiami, których nie ma gdzieś indziej w Europie. Myślę, że ogólnie tak, my mamy ogromny potencjał, mamy też ogromny potencjał jako kraj, jeśli chodzi o instalację odnawialnych źródeł energii. No, Polska jest jednym z największych krajów europejskich, tak powierzchniowo. <laughs> Więc oczywiście, że tak, no plus to, że mamy dostęp do morza i jednak potencjał na Bałtyku. My musimy dążyć do tego, żeby obniżać koszty produkcji, żeby ten produkt końcowy był bardziej konkurencyjny. Tak samo jeśli chodzi o ten offshore, tak? My mamy ogromny potencjał. To, że to jest drogie, <laughs> no to róbmy wszystko, żeby było taniej i żeby wykorzystać ten potencjał, który mamy.
To tym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie.